Globalne ocieplenie. A jak to w przeszłości z klimatem bywało i dlaczego należy się obawiać oziębienia, a nie ocieplenia, to pokrótce przedstawię. Zmiany klimatu na Ziemi. Trudno mówić o zmianach, które jednocześnie obejmowały cały glob w taki sam sposób. Były obszary, gdzie było cieplej, gdzie zimniej, gdzie zmiany w kierunku zlodowacenia następowały wolniej, gdzie szybciej, albo w kierunku ocieplenia. Ponadto dany obszar był kiedyś tropikiem, a później pokryty lądolodem, zaś inny był zielony, a potem spustynniał. Nie mamy też dokładnych danych, nie jesteśmy w stanie określić wahania temperatury co do dziesięcioleci na danym obszarze w zakresie jednego stopnia. Po drugie, wystarczy przypomnieć choćby okres Allerod. Okres Allerodu zakończył się gwałtownym oziębieniem klimatu, trwającym około 20 lat, na co wskazują analizy grenlandzkich rdzeni lodowych. Znamy z historii takie wahania i nie są one niczym dziwnym. Mówimy o średniowiecznym optimum, gdy zrobiło się znacznie cieplej na początku pierwszego tysiąclecia naszej ery, czy o znacznym oziębieniu, z jakim mierzyli się nasi dziadowie od XIV do XIX wieku, a szczególnie w XVII wieku. Takie zmiany były, są i będą. Okres ocieplenia znany głównie z rejonu północnego Atlantyku, które miało miejsce około 800-1300 rok naszej ery. Nastąpiło ono po chłodnym okresie tzw. Średniowiecznej wędrówki ludów w Europie, czyli wczesnośredniowiecznym ochłodzeniu. Kończy ten okres mała epoka lodowa. Ocieplenie to jest jednym z wielu tej rangi ociepleń w holocenie, na przykład optimum klimatyczne epoki brązu i epoki rzymskiej. Odtworzone różnice temperatur w okresie średniowiecznego optimum klimatycznego tylko w niektórych regionach świata, zwłaszcza w okolicy Grenlandii i części Stanów Zjednoczonych, były wyższe niż w okresie 1960-1990, którzy m.in. skolonizowali wtedy południową Grenlandię. Także w tym czasie w Anglii i innych rejonach Europy uprawiano winorośl. W Alpach na przedpolach obecnie wycofujących się czuł lodowców znajdowane są zakorzenione lub przywlecone z wyższych położeń pnie drzew pochodzące z tego ciepłego okresu. Mała epoka lodowa to okres ochłodzenia, który nastąpił po okresie średniowiecznego optimum klimatycznego. Średnie temperatury na półkuli północnej spadły o około 1 stopień. Klimatycznie okres ten trwał od 1570 do 1900. Przyczyny? Zmiany stałej słonecznej wynikające z cyklów aktywności Słońca oraz związana z tym interakcja między wiatrem słonecznym, promieniowaniem kosmicznym a procesami atmosferycznymi. Najzimniejszy okres przypada na najmniejszą aktywność Słońca, zwaną minimum Maundera. Odkrycie Ameryki przez Krzysztofa Kolumba mogło być ważną współprzyczyną. W tamtym okresie w wyniku kolonizacji mogło szybko wyginąć 90% rdzennych mieszkańców Ameryki Północnej, którzy wypalali tereny leśne pod pola uprawne.
Na pozostawionych nieużytkach roślinność, regenerując się, pochłonęła od 2 do 17 miliardów ton dwutlenku węgla, przez co osłabł efekt cieplarniany. No proszę, efekt cieplarniany w XVI wieku. Wystarczy sadzić drzewa, zamiast wycinać je pod parkingi, deweloperskie inwestycje, a potem dziesiątki tysięcy mieszkań stoi pustych. Więcej zieleni w miastach, nawet bez szkody dla jakiegokolwiek istniejącego parkingu czy bloku. Zamiast tego dąży się do obłożenia podatkami ludzi. Kto na tym zyska? Zamożne firmy, politycy. Ty stracisz. Wracamy do mitu, zmiany klimatu nigdy nie występowały tak szybko. Poza tym, że to bzdury, to klimatyczni wyznawcy ocieplenia pomijają jedną rzecz lub jej nie rozumieją. Otóż nie ma żadnej podstawy, żadnego dowodu naukowego czy możliwego potwierdzenia, że zmiany klimatu zawsze przebiegały i zawsze mają przebiegać tak samo, na tych samych obszarach, w tym samym tempie. Otóż nie, to nie jest równanie. Jeśli ktoś wam powie ten tekst, że nigdy tak szybko, zapytaj, na jakiej podstawie uważa, że zmiany klimatu mają zawsze przebiegać tak samo. Ponieważ to, dlaczego dokładnie i jakie czynniki w jakim procencie spowodowały ocieplenie lub oziębienie, jest ponad możliwości ustalenia. Nie da się tego zrobić dokładnie. Wiemy, że wybuch wulkanu może zmienić klimat na Ziemi, ponieważ zmniejsza wpływ promieniowania słonecznego. A nie mamy danych o wszystkich erupcjach w historii Ziemi, ich wielkości, wiatrach, upadkach meteorytów oraz wielu, wielu innych. Nawet jeśli zmiany klimatu byłyby teraz inne niż wcześniej, to nic w tym dziwnego. Zapytajcie zawsze, na jakiej podstawie uważasz, że zmiana klimatu ma zawsze przebiegać tak samo? Kolejny mit. Lodowce się topią. Jest tragedia. Nie wiem, czy dociera to do ludzi, że nadal żyjemy w epoce lodowcowej. Nie jest to mój tekst, tylko naukowców. Skoro mamy pokrywy lodowcowe stale obecne na Ziemi, to nadal nie do końca wyszliśmy ze zlodowacenia, jakie skuwało także polskie tereny. I jeszcze kilkanaście tysięcy lat temu. Mamy także wieczną zmarzlinę na terenie Federacji Rosyjskiej czy Kanady. To nie rozmarza. Ciekawy jest też przykład, gdy w latach 90. XX wieku odnaleziono samolot z czasów II wojny światowej. Znajdował się pod kilkudziesięciometrową pokrywą lodową. Tyle lodu na nim narosło przez niecałe 50 lat. Logicznym powinno być ocieplanie się klimatu, skoro są cykle ocieplenia i oziębienia, więc naturalne i logiczne, aby klimat się ocieplał od 11 tysięcy lat. Ale po drodze mamy niespodzianki, takie jak właśnie mała epoka lodowcowa. W zeszłym roku na północy Skandynawii temperatury spadły najmocniej od 60 lat. Zawsze, gdy wskazuje się coś takiego, wyznawcy klimatyzmu antropocentrycznego mówią: to nie klimat, to pogoda.
Ale gdy gdzieś są wysokie temperatury, to już mówią, to nie pogoda, to klimat. Klimatyści bazują na modelach, które nie są rzeczywistością. Pamiętam mrozy i śniegi, jakie były w latach 80. Dla dzieci to była frajda, ale koszty dla gospodarki ogromne. A jednak ludzie nie zamarzli, stać ich było na opał, stać ich było na elektryczność. Mimo że żarówki 60-100-watowe wszędzie się świeciły, prodiże, piekarniki działały, lodówki, które nie oszczędzały prądu. Dzisiaj zielona energia i koszty prądu, ogrzewania dławią produkcję obywateli. Zbyt szafuje się oświetleniem, normy odległości między latarniami są nieadekwatne dla obecnych LEDowych, bardzo jasnych świetlówek. U mojego wujka na wsi musiano zgłaszać, aby zmniejszyli jasność latarni, bo zrobiono z nocy dzień. Dodam jeszcze, że zimy lat 40. XX wieku też były srogie i nadeszły po wyjątkowo upalnych latach. Czy ktoś wtedy lamentował, że to przez człowieka? Nie. Najgłupszy mit. Człowiek spowodował ocieplenie i zmiany klimatu. Nie, zmiany klimatu to proces. Ten proces nie zaczął się w XIX wieku, XX wieku. To jest stały proces. On nigdy się nie zatrzymał. Postępowałby także wtedy, gdyby człowieka nie było na Ziemi. Mnóstwo czynników jest branych pod uwagę, a być może nawet nie wiemy o wszystkich. Dopiero niedawno odkryto, że nawet Mars wpływa na klimat na Ziemi. Więc mamy aktywność Słońca, kąt nachylenia Ziemi, aktywność wulkanów, wpływ Marsa, planet Układu Słonecznego, parowanie, chmury, trzęsienia Ziemi, nawet ruchy tektoniczne płyt. Stąd brały się te wszystkie zlodowacenia i ocieplenia klimatu. Zapytajcie klimatycznego wyznawcę, co spowodowało tak drastyczne zlodowacenie terenów obecnej Polski. Przecież były tu kiedyś morza, tropiki, a potem nastąpiło katastrofalne oziębienie, skuta lodem Polska, gdzie wielokrotnie lądolód nasuwał się i cofał. I potem ogromne ocieplenie, jakiego my nie zobaczymy. Piąty mit. Nigdy nie było takich rekordów ciepła. Były tropiki tutaj, więc na pewno było cieplej. Rekordy ciepła są w Stanach Zjednoczonych z lat 40. do tej pory niepobite. W Polsce lata były niezmiernie gorące przed wojną, czy w latach 60. XX wieku. Należy także dodać, że kiedyś miasta były chłodniejsze, ponieważ było więcej drzew, mało samochodów, dużo cienia, klinów napowietrzających, a więc i tak były mniejsze temperatury przy takim samym nasłonecznieniu. Zmieniła się temperatura odczytu, ponieważ zabetonowano miasta. Podnosi się alarm, że brak śniegu powoduje suszę. Jest wiele obszarów na świecie, gdzie śnieg nie pada, a suszy nie ma. Poza tym nie widać tej suszy po plonach. Te rosną, mamy nadprodukcję żywności na świecie. Wiele z niej gnije, pleśnieje. Dojeżdżało do nas zapleśnione zboże z Ukrainy. Śpieszę poinformować, iż zgnić czy zapleśnieć może to, co jest wilgotne, a nie to, co dobrze wysuszone. Dodać należy także, iż to ludzie celowo osuszają mokradła, lasy, aby lepiej się drzewo ścięte wywoziło.
Więc to niestety ludzie, nie klimat, osuszają lasy. Liczba zdarzeń typu tornada, powodzie, susze jest mniejsza niż w przeszłości, o której wiemy. Było niespokojniej mimo tego, że człowiek nie spalał ani ropy, ani gazu. Występowały w przeszłości ekstremalne susze. Wiecie, jak wyglądała kiedyś Sahara? Była zielona. Dlaczego zamieniła się w jałową niemal pustynię? Czy to spowodował człowiek? Wyobraźcie sobie w obecnych czasach, gdyby taki obszar tak pokrył się piaskiem nieurodzajnym. Pewnie by nam dowalili taki podatek, zabronili gotować, rozmnażać się, nie mówiąc o jakimkolwiek transporcie. Wiecie, że poziom mórz i oceanów podniósł się katastrofalnie i człowiek nie miał z tym nic wspólnego? Zostały zatopione przejścia lądowe między wyspami, a nawet przejście między Azją a Ameryką, czy między Europą a Wyspą Brytyjską. Wiele wysp, zabytków kultury, dawnych cywilizacji, kultur, miast znalazło się pod wodą. Oczywiście, gdybyśmy nagle podpalili wszystkie lasy, to emisja produktów spalania na pewno miałaby wpływ. Ale co w tej mierze robią rządy, samorządy? Skoro rzekomo planeta się pali, trzeba ograniczyć wzrost poziomu CO2, to wystarczy sadzić więcej drzew. Porównajcie sobie obraz miast sprzed II wojny światowej i teraz. Zajmują przestrzeń kolejne budynki, wycinane są drzewa pod parkingi, pod budynki deweloperów. Mimo że ubywa ludności polskiej. Wystarczy spojrzeć na okres PRL-u. Wspaniałe zielone osiedla. Drzewo możesz, obywatelu, sam posadzić na trawniku. A zamożni ludzie nie lubią, gdy coś robisz czy masz za darmo. Odzysk surowców wtórnych. Gdyby faktycznie zależało na środowisku naturalnym, to byłby taki odzysk surowców wtórnych, jak w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Na każdym osiedlu było kilka skupów surowców. Skupowano makulaturę, szkło, metale. Co więcej, dzieci w szkole miały obowiązek dostarczenia kwitu, że w danym roku dostarczyły do skupów określoną wagę makulatury oraz aluminium. Tak, tych z jogurtów, serków homogenizowanych czy mleka. Sam pamiętam, ile miałem na swoje potrzeby dzięki temu, że oddawałem do skupu butelki makulatury, aluminium. I to się opłacało każdemu, i państwu, i producentom, i obywatelom. Dzisiaj nie tylko, że za darmo oddajesz cenne surowce, to jeszcze ty musisz za to płacić. Gdyby autentycznie chciano zadbać o planetę, powróciłyby skupy surowców wtórnych. Łatwo to było zniszczyć w 1989 roku, jak widać, nikomu nie zależy, aby to wskrzesić. Płacisz więc nawet po 100 zł miesięcznie w rodzinie za odbiór cennych surowców, za które kiedyś dostawałeś pieniądze. Gdyby chodziło o ekologię, byłoby tak jak w PRL-u. Opakowania. Mnóstwo opakowań plastikowych. No i jeszcze zmniejszenie wagi produktów oraz ich pojemności. Im mniejsza waga produktu, tym więcej opakowań trzeba wyprodukować. Rządzą wami korporacje, firmy. Zostaliście sprzedani i kupieni. Słyszeliście o celowym postarzaniu produktów. Nie robi się dobrej jakości produktów, ale celowo projektuje i używa takich materiałów, aby się szybko zepsuły i abyście kupili kolejne. Powstają miliony ton odpadów. I to nie bardzo obchodzi polityków.
Wiecie, ile jest dwutlenku węgla w powietrzu, jakim oddychamy? 0,04%. To jest znikoma ilość CO2. Wyluzujcie. Sadźcie drzewa.